Dzień dobry Państwu, Michał Matusz, Limagrain Polska. Znajdujemy się dzisiaj 4 maja w Krzepielowie, w gospodarstwie należącym do Patrycji Dworczak-Michalskiej i Jarka Michalskiego, gdzie właśnie siewnik kończy siewy naszych poletek demonstracyjnych z odmianami słonecznika z hodowli Limagrain. Wysialiśmy 6 odmian. Są w tych odmianach też nowe odmiany, które testujemy dla Państwa na przyszłość, jak i również sprawdzone już zarówno w tym gospodarstwie, na tym terenie, jak i w całej Polsce odmiany pochodzące z naszej hodowli. Warunki do siewu są bardzo dobre. Zasiewnikiem dość mocno się kurzy, ale wilgotność gleby jest dość wysoko, dlatego siejemy słonecznik na około 4 cm przy obsadzie około 75 tysięcy nasion na hektar. O efektach tych poletek będę do Państwa meldował na bieżąco. Zapraszam Państwa do kontaktu, do zadawania pytań, do kontaktowania się z przedstawicielami naszej firmy na terenie całego kraju. Życzę owocnych i spokojnych siewów, które trwają w całej Polsce. I do zobaczenia.